Środa, dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku. Z tej strony Mike. Witam, zapraszam na pięćdziesiąte pierwsze Kryptonewsy. A w dzisiejszym odcinku, jak zwykle, kilka słów wstępu, porcja wiadomości ze świata kryptowalut, nadchodzące wydarzenia w kryptowalutach na najbliższe siedem dni, analiza bieżącej sytuacji na rynku, spotkanie społeczności w Białymstoku i kilka słów na koniec. A jeśli chodzi o wiadomości, to Indie, Ukraina, Circle, I N G, Szwajcaria, Nasdaq, Facebook, Binance i na końcu Robert Shiller ze strony Comparic kropka p l. Także bez zbędnej zwłoki przejdźmy sobie do newsów. Indie. Giełda kryptowalutowa Belfrix wznowiła świadczenie usług w Indiach. Usługi zostały zatrzymane ze względu na problemy robione przez banki. Oczywiście banki tam zamykały konta i tego typu sprawy. E, Reserve Bank of India zabronił w ogóle bankom świadczenia usług podmiotom związanym z kryptowalutami. Giełda dodatkowo dodała cztery nowe kryptowaluty do swojej platformy. W planach jest kolejne dwadzieścia. Do tej pory był tylko Bitcoin. Giełda wierzy, że rząd wprowadzi regulacje dotyczące kryptowalut, zanim ban, ban wydany przez bank R B I piątego lipca wejdzie w życie. Czyli piątego lipca ma wejść w życie ten ban. Dodatkowo w Sądzie Najwyższym toczy się sprawa przeciwko decyzji R B I, a publiczne wysłuchanie ma być trzeciego lipca. Także lecimy dalej. Ukraina. Ukraińscy górnicy mogą spać spokojnie. Władze potwierdziły, że mają zamiar, że nie mają zamiaru regulować prawnie kwestii kopania kryptowalut, nie będą wymagane żadne licencje ani pozwolenia. Może to przyciągnąć nowe kopalnie, które wstrzymywały swo-, się z decyzją ze względu na brak decyzji i brak w ogóle jakichś tam, e, regulacji tego typu rzeczy. Oczywiście dodatkowo Ukraina posiada bardzo da-, tani prąd. Oni mają elektrownie atomowe, tego typu rzeczy, tak jak wszystkie były kraje bloku sowieckiego, mają bardzo tani prąd. To może przyciągnąć kopalnię, zobaczymy, jak to się przełoży. Lecimy dalej. Circle. Pomimo zamknięcia swojego portfela kryptowalutowego w, w, walutowego w dwa tysiące, w dwa tysiące szesnastym roku, firma Circle zwróciła, powróciła na rynek krypto. Stało się o niej głośno, gdy zakupiła giełdę poloniex. Następnym kronie, yy, następnym krokiem było zebranie sto dziesięć milionów dolarów na stworzenie stabilnego coina, czyli tego tak angielskiego stablecoin o nazwie U S D C, czyli U S D Coin, czyli jako konkurencji dla Tethera. Dodatkowo została uruchomiona platforma Circle Invest, gdzie podobnie jak na Coinbase inwestorzy mogą kupować kryptowaluty, mają większy wybór, jeśli chodzi o kryptowaluty niż, niż na Coinbase. E, C E O Circle, e, w wywiadzie stwierdził, iż ilość inwestorów instytucjonalnych zwiększyła się o trzydzieści procent w stosunku do zeszłego roku, a wielu z nich dalej waha się z decyzją. W chwili obecnej firma przetwarza transakcje warte dwa miliardy dolarów w skali miesiąca. Także Circle wielokrotnie jest w kryptonewsach, wielokrotnie słyszymy o tym. E, firma się rozwija, jest bardzo mocnym, bardzo wysoko cenionym startupem. No zobaczymy. Podejrzewam, że większa ilość inwest-, inwestorów sto-, y, instytucjonalnych będzie się przekładać na wzrosty na rynku kryptowalut, ale na razie wygląda to jak wygląda. Lecimy dalej. I N G.
Bank I N G przeprowadził ostatnio badania na temat zainteresowania kryptowalutami. Badania te były prowadzone w U S A, Europie i Australii. Okazuje się, że kryptowaluty posiada jedynie dziewięć procent badanych, dwadzieścia pięć procent twierdzi, że planuje ich zakup w przyszłości. Największa ilość posiadaczy jest w Turcji, osiemnaście procent tureckiej populacji posiada kryptowaluty, a najmniejsza w Luksemburgu cztery procent. sześćdziesiąt sześć procent euro, euro, Europejczyków słyszało o krypto, siedemdziesiąt siedem procent mężczyzn, pięćdziesiąt pięć procent kobiet, trzydzieści pięć procent zgadza się, że kryptowaluty w przyszłości są, przy, są przyszłością płatności, a ich wartość wzrośnie. Przewidywana, przewidywania mówią, że zainteresowanie kryptowalutami będzie stale rosnąć. Niektórzy mówią o wzroście o, o sto procent. Zobaczymy, jak to będzie. Lecimy dalej. Szwajcaria. Szwajcaria tworzy grupę roboczą, aby wspierać blockchainowe firmy w otwieraniu kont bankowych. Dyrektor finansowy S U K wezwał Stowarzyszenie Banków Szwajcarii do stworzenia takiej grupy roboczej. Związane jest to z problemami firm blockchainowych, w, jeśli chodzi o otwieranie ko-, o otwieranie kont, zwią-, problemy ze, związane z otwieraniem kont. Grupa ma pracować, opracować specjalne rekomendacje dla banków, które jak mają traktować takie firmy. Chodzi o ułatwienie. Szwajcaria już wielokrotnie pokazywała, że jeśli chodzi o kryptowaluty, chce być tutaj pionierem, chce podchodzić bardzo pozytywnie. Nawet jeżeli bitbay, pamiętacie, jak bitbay się przenosił, to mówił o tym pan Sylwester Suszek, że proponowała Szwajcaria też przeniesienie. Lecimy dalej. Nasdaq. Firmy z branży I T nie śpieszą się specjalnie z wdrażaniem technologii blockchain. Takie stanowisko przekazał Nasdaq w gazecie Wall Street Journal dwudziestego szóstego czerwca. Zgodnie z badaniami firmy z branży, z branży są dopiero w początkowym stadium implementacji technologii. Jedynie pięć procent zaimplementowano tę technologię. <clears throat> Fundusze przeznaczone na blockchain w dwa tysiące osiemnastym roku wyniosły dwa i jedna dziesiąta miliarda dolarów, a w, dla porównania w dwa tysiące siedemnastym roku wyniosło jedynie dziewięćset czterdzieści pięć miliardów, milionów dolarów. Co ciekawe, dwa tysiące osiemnasty rok jest dopiero w połowie, więc niewykluczone, że te kwoty wzrosną. <clears throat> Jak wiadomo, technologia blockchain jest coraz bardziej rozwijalna, coraz więcej firm w to wchodzi, także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wszystko widzimy. I ostatni news. Facebook. Facebook zmienia swoje wytyczne co do reklam, pewnie część z Was już o tym wie. Pojawił się nowy regulamin, który znosi ban na reklamy kryptowalut. Co prawda ban na I C O i opcje binarne pozostaje. No i teraz pytanie, czyżby kasa się przestała zgadzać, czyżby troszeczkę przychody spadły? Jak zablokowano te reklamy, to jest wiadomo, a może chodziło o coś innego. No i teraz pytanie, co zrobi Google? Bo Google ma zamiar wprowadzić ban na reklamy kryptowalutowe. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i ostatni news, <clears throat> właściwie to miał być ostatni, ale to będzie jednak ostatni. <laughs> Binance zawiesiła wypłaty. Jest to związ-, związane z podwyższonym ryzykiem, które powstało po wprowadzeniu ulepsz-, ulepszeń na giełdzie. Giełda przeprasza za problemy, ale w jej sercu jest dobro i bezpieczeństwo użytkowników. No, trzeba obserwować media społecznościowe, y, oficjalne giełdy, Twittera, nie Twittera i tak dalej, kiedy te wypłaty poru-, y, powrócą. No oczywiście nie jest to pozytywny news, no ale wiadomo, lepiej być bezpiecznym niż stracić środki. I teraz zanim jeszcze przejdziemy do wydarzeń, Jeden news ze strony comparik kropka p l. Robert Shiller, Bitcoin to fenomen społeczny. Artykuł napisał Tomasz Sarna dwudziestego siódmego czerwca. Czy wartość bitcoina ma odwzorowanie w rzeczywistości, czy jednak jest głównie wynikiem licznych społecznych ruchów spekulacyjnych liczących na szybki zysk? Robert Shiller, noblista, ekonomista i sławny krypty-, krytyk przewartościowanego bitcoina, wypowiedział się tym razem w innym kontekście w, o tej monecie. W rozmowie z Tomem Keanem z Bloomberga Shiller twierdzi, że ogromny wzrost zainteresowania na świecie tą wirtualną monetą to niezwykłe, niezwykłe zjawisko społeczne. Tu możemy więcej oczywiście przeczytać w tym artykule. Czy to hossa, czy to bessa i tak dalej. Artykuł nie jest duży, polecam na Comparicu film, link oczywiście będzie pod filmem. I teraz tak, przejdźmy sobie do wydarzeń. dwudziestego siódmego czerwca BeFreeCoin ma mieć spotkanie społeczności, Oyster ma być dodany do giełdy Bitforex. dwudziestego ósmego czerwca dwa spotkania społeczności, Lisk ma będzie na spotkaniu Distribute dwa tysiące osiemnaście oraz spotkaniu, na spotkaniu w Moskwie, Bitcoin będzie na World Blockchain Show i dodatkowo Lisk ma wypuścić testnet swojej wersji Core jeden zero zero. Zobaczymy, jak to wpłynie. pierwszego lipca Electro rozpoczęcie pracy, mają rozpocząć pracę nad systemem Masternode. Siacoin ma być fork i airdrop waluty w Hyperspace. Za każde dziesięć Sia Coinów dostaniemy jednego Hyperspace'a. Bitcoin Gold ma zrobić network upgrade. drugiego lipca Nexus ma mieć spotkanie w Londynie. I to tyle, jeśli chodzi o wydarzenia. Teraz spojrzymy sobie na spokojnie troszeczkę na sytuację na rynku. Odświeżymy tylko oczywiście stronę. Jak widzimy, jeśli chodzi o market cap, krążymy gdzieś tam w okolicach dwustu pięćdziesięciu miliardów dolarów. Zaliczyliśmy tutaj dosyć duży dołek. Jeśli chodzi o market cap, to zrównaliśmy się właściwie z tym. Ja sobie tutaj zrobię troszeczkę powiększenia, chociaż nie powiększył mi do końca, muszę to rozciągnąć. E, tutaj mieliśmy w dołku dwieście czterdzieści cztery, dwieście czterdzieści osiem. Tutaj spadliśmy też gdzieś do poziomu dwustu czterdziestu dwóch, także przebiliśmy, e, poprzedni dołek, który był tutaj. Bitcoin, jeśli chodzi o cenę Bitcoina, to Bitcoin spadł nam poniżej kwoty pięciu tysięcy dolarów. E, przepraszam, e, sześciu tysięcy dolarów, spadł nam do, do poziomu bodajże, zaraz zobaczmy, jeśli chodzi o wykresy. Bitcoin spadł nam do poziomu w ciągu ostatnich siedmiu dni. Mieliśmy taki dołek, gdzie on tąpnął do poziomu pięć tysięcy osiemset, nie przebił pięć tysięcy osiemset, nie poszedł niżej. Tak, tutaj w tym miejscu ciężko to, tak. pięć tysięcy osiemset dwadzieścia sześć, ale od razu było odbicie. No ale mamy znowu trend boczny, niewykluczone, że czeka nas jeszcze jedna korekta, jeszcze jedna duża korekta. Niektórzy mówią, że może spaść nawet w granice, w granice czterech tysięcy dolarów, czyli obić się o tą długofalową linię trendu wzrostowego. Zobaczymy, co to będzie. Tak naprawdę to rynek zadecyduje, analiza techniczna Wam powie, że a może to, a może to, a tak naprawdę rynek zadecyduje. Wolumen oczywiście <clears throat> E, tutaj jest trzy miliardy dolarów na Bitcoinie, Ethereum miliard czterysta, wolumen dwudziestoczterogodzinny jedenaście miliardów, ale dominacja Bitcoina rośnie czterdzieści dwa procent, także rynek Bitcoina już ponad czterdzieści procent wszystkich kryptowalut. Kryptowaluty pospadały, co prawda teraz mamy niektóre na wzrostach. Takie waluty jak Monaco, Nebulous, Digibyte na dużych wzrostach. Zobaczcie, Populous, Wave, Skin. Jeśli chodzi o straty, no to Dentacoin, Bibox, Bitcoin Private, Veritaseum. Trzeba spokojnie to obserwować. Zobaczymy, co się będzie działo. Ja osobiście, jeżeli będą jeszcze większe wzro-, większe spadki, to liczę na to, że sobie coś tam jeszcze dokupię. No a wy musicie spokojnie ryso-, obserwować rynek. Teraz tak. Właśnie wróciłem ze spotkania społeczności w Białymstoku. Drugie spotkanie, na pierwszym nie mogłem być. E, posłuchałem troszeczkę prelekcji. Jedna prelekcja była w, w jak tworzyć tokeny na Wavesach i na Ethereum. Druga prelekcja była troszeczkę bardziej na temat Ethereum i, i, i jednego I C O. E, trzecia prelekcja była na temat Dogecoina, czwarta prelekcja była na temat analizy, analizy, jak to się mówi, e, zawsze zapominam to określenie. Analiza nierzetelna, tylko analiza, analiza, no nie przypomnę sobie, jestem to pod wpływem, <laughs> także sobie nie przypomnę. Fundamentalna, o, już pamiętam, analiza fundamentalna, nie wiem dlaczego ludzie tak uwielbiają nazywać analizę analizą fundamentalną. Generalnie fajnie było, fajnie było spotkać ludzi z Białegostoku. Pozdrawiam wszystkich, którzy byli na, na spotkaniu. Bardzo fajnie było Was spotkać. Następne spotkanie za miesiąc lub za dwa. Zobaczymy. Mam nadzieję, że też będę mógł wystąpić na tym spotkaniu. Takie są plany, żeby przeprowadzić jakąś tam małą prelekcję z mojej strony. No i właściwie to tyle, jeśli chodzi o spotkanie społeczności, jeśli chodzi o podsumowanie. Bardzo wielkim, wielką popularnością cieszy się pierwszy odcinek, jeśli chodzi o kopanie kryptowalut. Nie jest to ostatni odcinek. Ja wiem, że wielu z Was było zawiedzionych, bo nie było tego, nie było tamtego, nie było jeszcze. Pamiętajcie, że chcieliśmy, żeby nie było to zbyt długie. To nie sztuka nagrać dziesięciogodzinny odcinek, gdzie się wymieni wszystko. To będzie cały cykl odcinków odnośnie kopania kryptowalut, ponieważ jest bardzo duże zapotrzebowanie i jest naprawdę bardzo dużo osób, które potrzebuje dostać wiedzę. <clears throat> I chodzi o to, żeby tą wiedzę ludziom przekazać, odpowiedzieć na wszystkie pytania. Wielkie, wielkie plus, wielkie pozdrowienia dla Hapro, który pomaga mi w tym wszystkim, właściwie który to prowadzi, ja go tylko, to ja mu pomagam tak bardziej, jeśli o to chodzi. Co mogę Wam obiecać? Na pewno będzie livestream zbudowania koparki pod tytułem Mike buduje koparkę, wybiorę się do Warszawy, do Hapro, zbudujemy koparkę. Jeśli chodzi o kolejny odcinek, kolejny odcinek będzie już troszeczkę bardziej, bardziej techniczny, jeśli chodzi o dlaczego megahash nie jest równy megahashowi, na co zwrócić uwagę przy wyborze konkretnej karty graficznej, jakie pamięci, tego typu rzeczy, jak wentylatory wyglądają, tego typu sprawy. Troszeczkę bardziej techniczny w tej kwestii, no omówienie poszczególnych algorytmów i dlaczego kopanie Ethereum to nie jest najlepsza rzecz na świecie i można zrobić na innych rzeczach więcej. Dlaczego pytanie, no może powiem tak, pytań głupich nie ma, ale dlaczego pytanie, ile megahaszy będę miał w Ethereum, to nie jest najrozsądniejsze. Naprawdę są lepsze rzeczy. Także tak to wygląda. W międzyczasie równolegle pracuję nad researchem Wabi. Myślę, że w tym tygodniu jeszcze się pojawi. Oczywiście w sobotę też kryptonewsy, w niedzielę livestream. Tutaj już nie będzie żadnych, nie będzie żadnych tych. Jutro pojawi się odcinek właśnie o kopaniu drugi. Drugi odcinek o kopaniu pojawi się jutro. No i właściwie tyle. Właściwie tyle, co ja mam, mogę, mogę więcej powiedzieć. Muszę troszeczkę odpocząć. Kryptonewsy dosyć późno, pewnie część z Was obejrzy jutro. A, co jeszcze miałem pododać? YouTube włączył w końcu, przyjął mnie do partner- programu partnerskiego. Tak właściwie z mojej ciekawości chcę zobaczyć, jak to faktycznie jest z tymi reklamami, ile się pieniędzy na tym za- zarabia. Podejrzewam, że skończy się tak, że po pierwszym miesiącu ja im podziękuję, bo to pewnie będą jakieś grosze. Wyświetlają się reklamy. Na pewno wyłączyłem reklamy w środku filmów. E, irytuje mnie to bardzo osobiście i stwierdziłem, że nigdy w życiu w moich filmach nie będą reklamy w środku. Nie będą filmy przerywane reklamami. Mnie to denerwuje, ja osobiście tego nie będę robił. Także zobaczymy. Zobaczymy po jednym miesiącu, jak to będzie wyglądało finansowo. I właściwie tyle. Jak zwykle zapraszam do komentarzy, jak zwykle pozdrawiam Was wszystkich. Zapraszam do dyskusji, zapraszam na live'a, jeśli chodzi o to. No i tyle. Pracujemy, zobaczymy, co tam z tego wszystkiego będzie. Zbliżamy się do sześciu tysięcy. Pozdrawiam wszystkich. Miłego wieczoru i do następnego razu.